Cześć, witajcie w ostatnim odcinku z serii W poszukiwaniu zaginionych orzechów. I jak już pewnie wiecie po miniaturce, uda mi się w tym odcinku osiągnąć sto procent, jeżeli chodzi o znalezienie wszystkich złotych orzechów. Co prawda zakończę ten odcinek na pierwszym dniu wiosny, a to dlatego, że jak już wiecie, no nie byłabym w stanie w żaden sposób poza używaniem modów albo kodów zdobyć pięciu złotych orzechów za żonę pirata. Więc poczekałam po prostu do pierwszego dnia wiosny i tego pierwszego dnia ukończyłam tego questa i tym samym będę mieć na koncie sto trzydzieści złotych orzechów. Myślę, że to nawet nie jest w żaden sposób fail, jeśli chodzi o to wyzwanie. Nie uważam, że to jest porażka, dlatego że udało mi się zdobyć do końca zimy wszystkie złote orzechy, jakie byłam w stanie i dosłownie kilka godzin później, kiedy rozpoczęła się nowa pora roku, wyczyściłam również te ostatnie. Ale jak do tego doszło? Generalnie podczas grania tego odcinka nie miałam pewności, że to się uda, dlatego że w tym momencie dwudziestego trzeciego dnia zimy brakuje mi wspomnianych pięciu złotych orzechów za żonę pirata, jednego złotego orzecha za Journal Scrap numer dziesięć, a brakuje mi Journal Scrapa dziewiątego i dziesiątego, czyli muszę teraz w jakiś sposób znaleźć jeszcze dwa pozostałe Journal Scrapy. Trzech złotych orzechów za banana, a z tym bananem też jest problem, bo ba-, drzewo na pewno mi nie wyrośnie w wymaganym czasie. No ale jak wiecie, mam dwa fishpondy pełne blue discusów, więc szansa na banana jest, ale czy ja na nią trafię? Tego nie wiem. To znaczy już wiem, ale wtedy tego nie wiedziałam i trochę mnie to zastanawiało. Na szczęście wszystko pójdzie po mojej myśli, więc zapraszam do obejrzenia, jak to się wydarzyło. dwudziestego trzeciego dnia zimy mam na koncie prawie czterdzieści tysięcy i w tym momencie, nie wiedząc, czy uda mi się zdobyć te złote orzechy, które planuję, czyli za Journal Scrapa i za banany, wykupienie kosztuje dziesięć tysięcy golda za jednego orzecha i można je wykupić u papugi na Ginger Island, e, tam na lewo od wulkanu, więc w najgorszym wypadku musiałabym wykupić za czterdzieści tysięcy golda te brakujące złote orzechy poza żoną pirata, ewentualnie dodatkowe pięć, co daje dziewięćdziesiąt tysięcy. I pomyślałam sobie, że warto spróbować. Warto spróbować uzbierać do końca zimy dziewięćdziesiąt tysięcy golda. Poza tym, że nadal starałam się znaleźć tego Journal Scrapa i tak dalej, dlatego że jeśli by mi się nie udało, to pomyślałam, że może po prostu dwudziestego ósmego dnia zimy wykupię wszystkie brakujące złote orzechy i też ukończę wyzwanie. A sam fakt uzbierania tylu pieniędzy cały czas w pierwszym roku gry i to jeszcze zimą też jest imponujący i myślę, że to też jest opcja na rozwiązanie tego wyzwania. Oczywiście przypominam, że to wyzwanie jest totalnie wymyślone przeze mnie po to, żeby coś się działo, żeby było do czego dążyć w tej serii. Wy nie musicie czuć takiej presji, więc na spokojnie, nie kupujcie złotych orzechów, jeśli nie ma takiej potrzeby. Natomiast jeżeli męczycie się na przykład ze znalezieniem jak-, jakiejś skamieliny do biura terenowego, no to wtedy warto się zastanowić nad kupieniem takiego złotego orzecha, żeby po prostu mieć spokój. Jeżeli chodzi o stan moich, y, fishpondów, to w jednym jest dziesięć ryb, w drugim jest pięć. Ten fishpond, który ma dziesięć ryb, już w tym momencie każdego dnia ma szansę na wyprodukowanie banana i to była szansa chyba między czternaście a piętnaście procent, jeśli dobrze pamiętam. Natomiast ten u góry ma pięć ryb i potrzebuje dziesięciu, dziesięciu taro rootsów, żeby zwiększyć tę populację do dziesięciu. Będę sprawdzała, kiedy mi te taro rootsy urosną i nawet jeśli miałoby to być dzień przed końcem zimy, to i tak nakarmię te ryby taro rootsami i zwiększę szybko populację do dziesięciu mechanicznie, czyli po prostu złowię pięć blue discusów i je wrzucę, jak już sloty na te ryby się po prostu odblokują. Tego dnia zajmuję się rzeczami na farmie, czyli moimi zwierzątkami, o których często zapominam, bo spędzam całe dnie na Ginger Island, ale no jest jak jest, trzeba się z tym pogodzić. Oddaję też jakieś kamienie Gunterowi. Wzięłam nawet questa z tablicy Special Orders, choć jest bardzo duża szansa, że go nie zrobię, bo po prostu są inne priorytety, ale z ciekawości zawsze tam zaglądam. Po załatwieniu wszystkich tych sprawunków pojechałam na Ginger Island. No i tam, jak widzicie, mam sporo taro rootsów, ale one wszystkie są jeszcze na takim etapie, że za kilka dni będą gotowe, ale jeszcze nie teraz. Nie pamiętam, ile te taro rootsy rosną, ale jest to chyba między siedem a dziesięć dni. No na pewno, na pewno długo, długo jak na mój obecny stan oczekiwania i na moją potrzebę. Ale jak na coś czekacie, to zawsze jest za długo, obojętnie ile byście musieli czekać. Większość tego dnia na wyspie spędziłam obok Zatoki Piratów i w poprzednim odcinku mówiłam Wam, że wydaje mi się, że łowienie jest jednym z najlepszych sposobów na znalezienie journal scrapów, zwłaszcza kiedy łowicie w miejscu, gdzie wypadają tylko śmieci, bo szansa na to, że śmieć zamieni się w journal scrapa podczas wyciągania go z wody, to jakieś osiem procent. Więc pomyślałam, że to jest genialne odkrycie i że nie pozostaje mi nic innego, jak łowić ryby w tej gwieździe, która znajduje się na południowej plaży, a właściwie łowić śmieci, bo tutaj ryb nie ma. No bo każdy śmieć to osiem procent, każde złowienie to osiem procent szans na to, że to będzie journal scrap. Ale wiecie co? Nie udało się. I nie wiem, czy to dlatego, że łowię w miejscu, w którym nie ma ryb, czy naprawdę mam aż takiego pecha, że te osiem procent okazało się za mało, ale pomimo wielu godzin łowienia w tym miejscu nie złowiłam ani jednego journal scrapa. Jak już straciłam nadzieję, to poszłam jeszcze na dig site, bo rozwalanie kamieni też daje sporą szansę, a nawet jeśli nie sporą, to po prostu no jakąkolwiek. <laughs> Na tym etapie już było mi wszystko jedno na to, że pojawi się journal scrap i się udało. Z kamienia wypadł journal scrap numer dziewięć, więc jest to już połowa sukcesu, dlatego że journal scrapy wypadają w kolejności, więc muszę znaleźć jeszcze jeden i mam na to pięć dni. Poszłam też do buszu, do dżungli koło domku Leo, bo niszczenie trawy też daje jakąś szansę na to, że wypadnie journal scrap, no ale tutaj już bezowocnie niestety. Jeżeli chodzi o niszczenie kamieni, będę próbowała na pewno jeszcze w wulkanie. Po tym dniu doszło mi dodatkowe pięć tysięcy golda, także dodatkowy poboczny cel, tak zwane wyjście awaryjne w postaci łapówki dla papugi, jest realizowany. dwudziestego czwartego dnia rano dostaję przypominajkę o tym, że dwudziestego piątego będzie Feast of the Winter Star, czyli taki odpowiednik gwiazdki w Stardew Valley. Podczas tego eventu dostaniecie prezent od jakiegoś Secret Santa, który został Wam przypisany i Wy też możecie dać taki prezent komuś.
Mi wylosował się Linus, więc na sto procent dam mu prezent, bo Linus jest super i uwielbiam go i tyle. E, a ciekawostką jest fakt, że Linus mógł być opcją do romansowania w Stardew Valley zamiast Shane'a. Nie wiem, czy o tym już słyszeliście, ale w pierwszej wersji gry, na samym początku, kiedy ona wyszła, w grze było tylko dziesięcioro kandydatów do romansowania i wśród nich nie było Emily i Shane'a. O tym, że Emily i Shane będą w grze jako potencjalny mąż i żona, zadecydowali obserwatorzy ConcernedApe'a na Twitterze. Do wyboru byli także inni N P C. Jeżeli chodzi o mężczyzn, to poza Shane'em do wyboru był także Linus, Wizard i Clint. No i słuchajcie, o ile Clinta tutaj w ogóle nie, w ogóle mnie nie dziwi, <laughs> że on nie wygrał, to Linus i Wizard, zwłaszcza Wizard, bo wiem, że dużo osób go lubi i możecie z nim romansować chyba w Stardew Valley Expanded. No, jestem ciekawa, dlaczego akurat Shane wygrał, ale tak się stało, tak zdecydował lud i tak też jest do dzisiaj. Natomiast w przypadku kobiet Emily wygrała z Marnie, Pam i Sandy. Marnie i Pam jeszcze jestem w stanie zrozumieć, ale Sandy, no to też jest bardzo ciekawe zwycięstwo. Ale wracając, Linus jest osobą, dla której ja jestem Secret Santa, więc dam mu jakiegoś złotego, słodkiego ziemniaka, bo to lubi, uwielbia, więc myślę, że będzie git. Pokażę Wam też dzisiaj jeden trik, o którym już wspominałam w poprzednich odcinkach, czyli jak sprawić, żeby dwudziestego piątego dnia zimy rano dostać prezent od Świętego Mikołaja. Ale zanim pojadę do Pelican Town, to najpierw poszłam znowu na Dig Site z wielką nadzieją, że może jakiś journal scrap wypadnie, a także do tej, do tego ponda z gwiazdą. Później nawet kopałam złoża muszli na południu mojej farmy, bo w tym momencie jedyne, co ja mogę z-, faktycznie zrobić w kierunku złotych orzechów na Ginger Island, to szukanie tego journal scrapa, bo wiadomo, żona pirata odpada, a banana nie zdobędę z Ginger Island. Muszę sprawdzać cały czas Blue Discussę, więc no te kilka ostatnich dni zimy w moim odczuciu, jeżeli chodzi o rozgrywkę, było trochę nudne, bo skupiałam się na jednej rzeczy, która była taka monotonna, no bo wiecie, to też trochę działa tak, że jak bardzo chcecie coś znaleźć, to będzie wam ciężko to znaleźć, <laughs> taka jest prawda. A ja chcę znaleźć jeden stary, zakurzony kawałek papieru. Poszłam w tym celu nawet na chwilę na wulkan, bo zawsze jest jakaś szansa, że pokonam potworka na pierwszym piętrze albo ja rozwalę jakiś kamień i wypadnie journal scrap, no ale niestety nie tym razem. Żeby w ogóle zrobić ten trik, o którym Wam wspomniałam, potrzebuję więcej stołów, bo mam tylko jeden, a na tym jednym stole można postawić jeden przedmiot. I cała zabawa polega na tym, żeby dwudziestego czwartego dnia wieczorem, czyli powiedzmy, że w taką naszą wigilię, Zostawić na stole mleko i ciastka. Nie próbowałam z innym mlekiem niż duże mleko krowie, ale jestem na dziewięćdziesiąt procent pewna, że małe mleko krowie, a nawet mleko kozie zadziała. No ale tak jak mówię, nie próbowałam, więc nie mam stuprocentowej pewności. I jak zostawicie już te rzeczy na stole, to następnego dnia rano otrzymacie prezent. I to jest coś, co doszło w aktualizacji jeden sześć i jest takim nawiązaniem do tradycji, która ma miejsce w Stanach, z tego co wiem, czyli właśnie zostawianie takiego mleka i ciastek dla świętego Mikołaja, który rano, który w nocy właściwie je zjada i zostawia prezenty. No ja tego nie praktykuję, myślę, że wy też nie. Jedyne, co ja mogę dla świętego Mikołaja zrobić, który tak naprawdę przybywa szóstego grudnia, a nie dwudziestego czwartego, bo dwudziestego czwartego przyjeżdża Gwiazdor i nie zapraszam do dyskusji, bo tak po prostu jest. Natomiast dla świętego Mikołaja jedyne, co ja mogę zrobić, to wyczyścić buty, żeby rano znaleźć w nich słodycze. No ale case w Stardew Valley wygląda trochę inaczej, dlatego zostawiam mleko i ciastka. I rano po pobudce widzę dwa mystery boxy. Tak jak wspomniałam, to doszło dopiero w jeden sześć, wcześniej nawet nie było mystery boxów. To też pozostawia pytanie, czy święty Mikołaj i Pan Kij to nie jest przypadkiem ta sama osoba? Przez cały czas mam też wyrośnięte te powder melony, bo mam nadzieję, że wyrośnie mi z nich giant powder melon, więc ich nie zbieram. No ale jeżeli tak się nie stanie, to ostatniego dnia zimy je zbiorę. Ta szansa na powder melona dużego jest mała, bo mam tylko jeden fragment trzy na trzy, ale jest, ok? A jak już widzicie, w tym wyzwaniu ja wierzę w statystykę i pokładam dużą nadzieję w statystyce. Święta świętami, ale przed pójściem na kolację trzeba zająć się farmą. Skończyło mi się sianko w silosie, więc musiałam trochę go pościnać. No i nakarmić moje kurki, bo zapominam ciągle, że nie mam tam jeszcze autofeedera, więc muszę je karmić. A no nie, nie robię tego codziennie. Mam nadzieję, że się aż tak na mnie nie obrażają. Bardzo mi się podoba to, jak wygląda Pelican Town w czasie gwiazdki. Jest pięknie wystrojone, a fakt, że od aktualizacji N P C mają te zimowe ubranka, sprawia, że ta atmosfera jest jeszcze lepsza. No bo przyznajcie sami, wcześniej, kiedy oni łazili po tym śniegu koło tych choinek w krótkim rękawku, to było mało wiarygodne. Teraz jest zdecydowanie lepiej. Podczas tego festiwalu możecie rozmawiać z N P C-ami i podejść w końcu do osoby, której macie dać prezent. Jak to zrobicie, to pojawi się pytanie, czy właśnie chcecie dać ten prezent. I po tym, jak go dacie, uruchomi się cutscenka, w której wy otrzymujecie prezent od swojego Secret Santa, ale ta cutscenka nie kończy festiwalu. Po nim Po niej normalnie możecie jeszcze rozmawiać z postaciami i dopiero wyjście z terenu festiwalu go zakończy. Właśnie teraz zobaczyłam, że był jeszcze Pierre ze swoim sklepem, ale nie poszłam do niego, bo totalnie go nie zauważyłam. Ale jest tam, można od niego kupić różne ozdoby, w tym chyba yy, bałwanowego stracha na wróble, czyli jednego z kilku rzadkich strachów na wróble. Moim Secret Santa okazał się Louis. Jest to smutne, jest to pech. Jak widzicie, statystyka nie zawsze jest po mojej stronie, bo mógł to być ktokolwiek, a był to Louis. I dał mi rubin, czyli nie najgorzej, bo trochę się wykosztował. To nadal lepsze niż kubka gliny, którą możecie dostać od Jazz, ale wolałabym dostać na przykład zestaw do herbaty, czyli najrzadszy item w grze, jeden z najrzadszych, bo najrzadszy jest chyba Living Hat. No ale nie dane mi było nacieszyć się tym pięknym zestawem, który jest tylko dekoracją, ale ma dużą wartość, wartość kolekcjonerską, bo chyba nawet nie pieniężną. I dostałam rubin. No ale wiecie, jak to mówią, jak dają, to bierz, jak biją, to uciekaj, więc dzięki, Louis. dwudziestego szóstego dnia zimy, czyli już po świętach, widzę, że mój fishpond z Blue Discusami dał mi złotego kokosa. W końcu jakiś item inny niż ikra, ale to nie jest to, czego oczekiwałam. No ale trudno. Może w końcu mi te taro rootsy urosły. Zajęłam się zwierzętami i pojechałam w sumie dość szybko na Ginger Island pootwierać kamienie, no i poszłam na wulkan, dlatego że tam też są kamienie, tam też są potworki, a ja muszę znaleźć tego ostatniego Journal Scrapa i mam na to trzy dni tak naprawdę, tylko trzy dni. Na wulkanie mi się nie udało, Dig Site już wyczyściłam z kamieni, więc pomyślałam, że pójdę jeszcze łowić ryby na Dig Site, no bo tam, tam też mogę złowić faktycznie ryby, więc może tam mi się uda wyłowić Journal Scrapa. Wydaje mi się też, że one mogą być w treasure chestach złowienia. No ale się nie udało, natomiast złowiłam pięć Blue Discusy, więc jeżeli będę mieć jutro te taro rootsy, to będę mogła dorzucić sobie nowe rybki do jednego z fishpondów. No i ten dzień tak naprawdę był takim dniem starania się o to, żeby cokolwiek poszło do przodu. Zobaczymy, jakie będą tego efekty. dwudziestego siódmego dnia zebrałam kilka taro rootsów i w skrzynkach też parę mam. Teraz przy sobie na Ginger Island mam mniej niż dziesięć, ale wydaje mi się, że mam jakieś na mojej farmie. Jeżeli chodzi o te itemy, które trzeba dawać rybom, to one mogą być różnej jakości. To nie musi być dziesięć taro rootsów ze srebrną gwiazdką, czy tam zwykłych. Wystarczy, że jest ich dziesięć, bo je wrzucacie po kolei. Więc idę zobaczyć od razu z rana, ile mam tych taro rootsów na farmie, bo oczywiście ten jeden fishpond nadal nie wyprodukował mi banana. I od razu poszerzam drugi fishpond. Czyli tak naprawdę jutro, w ostatni dzień zimy, mam szansę na to, że któryś z tych dwóch fishpondów wyprodukuje mi banana. Powiem Wam szczerze, że na tym etapie moje nadzieje już były bardzo płonne. Postanowiłam, że tego dnia, zanim pojadę na Ginger Island szukać ostatniego Journal Scrapa, to poszukam, co mogę mieć fajnego w skrzynkach do sprzedania, otworzę różne geody, mystery boxy, po to, żeby trochę no, znaleźć jakieś też fajne itemki do sprzedania. Mam sześćdziesiąt tysięcy prawie, więc w razie czego jestem w stanie ostatniego dnia już coś tam wykupić u tej papugi. Uruchomiłam też ciężką artylerię, czyli wędzenie ryb i suszenie owoców, bo to zawsze fajny hajs. No i jak już ogarnęłam te rzeczy, to w sumie wyruszyłam na Ginger Island. Poszłam oczywiście chwilę na wulkan i znalazłam nawet zmumifikowanego nietoperza, którego już nie potrzebuję, bo mam zrobione całe biuro terenowe, ale znalazłam. No ale journal scrapa nie. Po wulkanie wieczorem wyruszyłam jeszcze do Digsite i tam w jednym z kamieni udało mi się znaleźć ostatniego journal scrapa. Tak samo jak dziewiątego, praktycznie w tym samym miejscu. Nie wiem nawet, czy to nie było w tym samym kamieniu, który się oczywiście od nowa zespawnował. Ten dziesiąty journal scrap pokazuje lokalizację ostatniego złotego orzecha z journal scrapów i jednocześnie w tym miejscu znajdziecie też jajo strusia. Jeżeli chodzi o strusie, to pamiętajcie, żeby tego jaja nie przerabiać na majonez, chociaż ono ma taką specyfikę, że jeżeli macie na przykład jajo ze srebrną gwiazdką, wrzucicie je do maszyny do majonezu, to dostaniecie dziesięć majonezów ze srebrną gwiazdką. E, czyli przechodzi jakość i zawsze jest dziesięć sztuk z takiego dużego jaja strusia. Ale lepiej jest zbudować po prostu inkubator do wykluwania strusi, wykluć sobie takiego strusia i potem mieć nieskończoną liczbę jaj, zamiast marnować to jedno, bo bardzo ciężko jest potem znaleźć kolejne. Tak naprawdę jedyna opcja, są trzy opcje, żeby znaleźć jajo strusia w tej grze. To jest pierwsza, druga to znalezienie go w jakiejś rzadkiej skrzynce na wulkanie, więc dość trudne, a trzecia to możliwość dostania tego jaja od shopów praczy, ale tylko w momencie, w którym to jest jedyna rzecz, pierwsza rzecz na liście shipping items w zakładce kolekcja, której Wam brakuje do shipnięcia, a jesteście na jakimś etapie questa, w którym po prostu te shopy dają Wam kolejny przedmiot, jakiego Wam brakuje. Jeżeli, tak jak mówię, wszystko przed strusim jajem oddacie, to prawdopodobnie dostaniecie to strusie jajo, więc to jest zbyt rzadki item, żeby go marnować na majonez. Ja mam już przepis na inkubator do wykluwania strusi, bo ten przepis odblokujecie po skończeniu całego biura terenowego, więc zrobię ten inkubator, umieszczę go w stodole, bo strusie żyją w stodole, a w nim jajo strusia i wkrótce będę miała małego strusia. Yy, strusie nie są jakieś potrzebne, w sensie jeżeli zależy Wam tylko na osiągnięciu perfekcji, to możecie to pierwsze jajo shipnąć śmiało, ale są słodkie i ja lubię je mieć. No i fajne zwierzątka. Po dwudziestym siódmym dniu zimy zarobiłam prawie pięćdziesiąt tysięcy golda w jeden dzień, a to wszystko przez wyprzedawanie tych rzeczy ze skrzynek, otwieranie geod. Sprzedałam jakieś luźne starfruty, no bo w tym momencie nie opłacało mi się robić z nich wina, bo potrzebowałam kasy na już tak naprawdę, bo no nie miałam pewności, czy tego ostatniego dnia uda mi się zdobyć banana, czy nie. Więc jestem zadowolona i też zaskoczona tym, jakie pieniądze przyniosły mi czystki. Dlatego warto raz kiedyś sobie opróżniać skrzynki, tak jak ja to teraz zrobiłam, zwłaszcza jeżeli potrzebujecie kasy i jeśli, tak jak ja, chomikujecie przedmioty na później, bo może się przydadzą. Bo faktycznie przydały się do sprzedania. <laughs> Kiedy dwudziestego ósmego dnia wyszłam z domu i poszłam zajrzeć do moich fishpondów, ostatnia szansa na banana, to zobaczyłam banana w fishpondzie, nie tym, który mam już od praktycznie dwóch tygodni, który mi nie wyprodukował banana, tylko w tym, który wczoraj uzupełniłam na maksa. Czyli dziś jest pierwszy dzień jakby możliwości otrzymania jakiegoś prezentu fajnego z tego fishponda i ja dostałam od razu banana. Więc słuchajcie, życie ze mną gra w pokera, ale tym razem wygrałam. Mała była na to szansa, a jednak się udało. I naprawdę jak to zobaczyłam, to byłam mega zachwycona, bo w tym momencie tym bananem zapewniłam sobie wykonanie tego wyzwania, poza oczywiście, e, żoną pirata, ale pomyślałam, że po tym dniu nagram jeszcze pierwszy dzień wiosny, dokończę tę żonę pirata i zamknę całość z taką piękną klamrą kompozycyjną, zwłaszcza że Community Center odblokowałam chyba trzeciego albo czwartego dnia zimy, więc formalnie znalezienie wszystkich złotych orzechów zajęło mi mniej niż jedną porę roku. Myślę, że to duży sukces. Tak naprawdę kluczowym momentem tego dnia było zdążenie na Ginger Island, żeby tego banana zanieść do ołtarza, który znajduje się obok domu Leo, e, i wtedy w tym miejscu pojawia się goryl, który nagradza Was trzema złotymi orzechami. Więc brakuje mi pięciu złotych orzechów i jutro na pewno je znajdę. To znaczy mam nadzieję, bo problemem tych złotych orzechów dla żony pirata jest to, że w pierwszym roku gry nie ma Kenta. I nie jestem pewna, nie byłam pewna w tamtym momencie, czy Kent wraca pierwszego dnia wiosny, czy ogólnie któregoś z pierwszych dni wiosny, bo ta losowość to jest kolejna komplikacja. No ale akurat tak się złożyło, że u mnie wróci pierwszego dnia wiosny. I moi drodzy, mamy wiosnę. Odwiedził mnie Kent, więc ja już szykuję, e, to War Memento i lecę do Kenta. Przy okazji pewnie kupię jakieś nasiona, żeby już tego dnia coś zasadzić, no bo wiadomo, farma nie może leżeć odłogiem. I przypominam, że ten save będzie kontynuowany. W ogóle jestem bardzo związana z tym zapisem, bo tutaj zrobiłam tę serię Wyzwanie Community Center w rok, teraz także te ze złotymi orzechami. Okazuje się, że bardzo dużo rzeczy można zrobić, jak się stawia sobie fajne wyzwania i chce się je speedrunować. Ja się super bawiłam przy tym wyzwaniu, tak samo jak zresztą przy poprzednim. I mam teraz taki plan, żeby do tego save'a dodać moda Richside Village, po to, żeby trochę urozmaicić tę rozgrywkę, bo samo dojście do perfekcji byłoby bardzo długie, a chcę nagrywać jakąś kolejną serię. Tam raczej nie będzie wyzwania, bardziej, bardziej robienie tych questów z Richside Village, no i taka zwyczajna rozgrywka, ale myślę, że to może być bardzo ciekawe. Na razie zrobię to bez Expanded, samo Richside Village. Mam nadzieję, że się uda i że nie zepsuje mi to jakoś zapisu. A jeżeli chodzi ogólnie o mody, to wrzucę za kilka dni film o tym, jak je zainstalować, a później też taki film z modami, które polecam, nie tylko rozgrywkowymi, ale też wizualnymi.
Także czekajcie, bo myślę, że to będą fajne materiały. Jeżeli chodzi o ten quest z żoną pirata, to w końcu możemy go zrobić. On jest po prostu, chciałabym powiedzieć, że jak wisienka na torcie, ale nie lubię wiśni, więc jak truskaweczka na torcie tego wyzwania. Bo wiecie, gdybym nie miała tego banana albo ostatniego journal scrapa, to robienie tego questa pierwszego dnia wiosny trochę miałoby się z celem i byłoby bez sensu. Wtedy bym raczej dwudziestego ósmego dnia zimy kupiła wszystkie złote orzechy i tyle. No ale mam ten quest, więc zaniosłam War Memento do Kenta. On dał mi jakiś sos, który przekazałam Gusowi. Od Gusa otrzymałam różę, która jest świetnym prezentem dla Sandy. Sandy dała mi pilot do telewizora, którym zachwycony był George. George dał mi jakąś, y, jakiś artefakt z kopalni, idealny dla czarodzieja. Czarodziej podarował mi robaka, którego uwielbia Willy. I od Williego dostałam medalion pirata, z którym muszę wrócić na Ginger Island i podarować go Birdie. Poza tym, że Birdie dała mi pięć złotych orzechów, to dała mi także przepis na Fairy Dust. Fairy Dust to jest taki proszek, który możecie zrobić z Fairy Rose i z diamentu, więc jest dość cenny i dość drogi w wytworzeniu, ale jak rozpylicie go na jakąś maszynę, na przykład kek albo na beczkę do postarzania wina, to automatycznie ta maszyna wytworzy produkt. W przypadku beczek do postarzania wina, jak macie tam na przykład już wino ze srebrną gwiazdką i rozpylicie Fairy Dust, to ono od razu się zmieni w wino ze złotą gwiazdką, więc to może być przydatne. Więc taka ciekawostka dla Was. Poszłam jeszcze sprawdzić do pokoju pana Key, żeby potwierdzić Wam, że zdobyłam sto trzydzieści na sto trzydzieści złotych orzechów, a resztę dnia zajmowałam się tym, co zwykle, czyli farmerstwem. Zasadziłam trochę rzeczy, w końcu pierwszy dzień nowej pory roku. I to tyle. Jestem gotowa na kolejną serię, która będzie dotyczyła Ridgeside. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze, że będę w stanie grać w tego moda na tym save'ie. I mam nadzieję, że Wy też nie możecie się doczekać, żeby odkrywać tajemnice tego nowego miasteczka, gdzie jest pełno ciekawych questów, nowe wyzwania, nowi N P C, no i też nowi potencjalni małżonkowie i żony. A przypominam, że ja nawet domu nie mam rozbudowanego i nie mam jeszcze męża ani żony, więc to także można trochę popchnąć do przodu. Dziękuję Wam za oglądanie zarówno tego odcinka, jak i całej serii. Ta seria jest oficjalnie zakończona i do zobaczenia w następnej.